Objawy alarmowe ze strony przewodu pokarmowego. Ich jest kilka, ale warto zwrócić na to uwagę. Pierwszy to jest chudnięcie. Zwykle przy chorobach gastrologicznych jest to jeden z pierwszych symptomów, jakie pacjent sam powinien zaobserwować. Następne objawy łączą się, to już w zależności od tego, z jaką chorobą mamy do czynienia. Czy chodzi o chorobę górnego czy dolnego odcinka przewodu pokarmowego, tu jest różnie. Jeśli chodzi o górny odcinek przewodu pokarmowego, czyli przełyk, żołądek, dwunastnicę, do objawów alarmowych należą zaburzone połykanie, czyli utrudnienia w połykaniu albo bolesne przełykanie, wymioty oraz objawy krwawienia. Natomiast jeśli chodzi o objawy z dolnego odcinka przewodu pokarmowego, to jest przewlekła biegunka albo zaparcie, ale tutaj istotny jest czynnik czasowy, to znaczy jeśli mówimy o osobach poniżej 50 roku życia, to zwykle te objawy nie są jakieś bardzo niepokojące. Natomiast u osoby po 50 roku życia, jeśli nagle pojawią się właśnie tego typu objawy, czyli przewlekająca się biegunka albo nagle występujące zaparcie osoby, która do tej pory nie miała takich objawów, to musimy uznać za objawy alarmowe. Nowoczesna gastroenterologia ma bardzo rozbudowany dział endoskopowy. Ze strony pacjenta wszystkie rurki wyglądają tak samo. Są okropne, bo są czarne, grube, z żaróweczką na końcu. Ale tak naprawdę jest ich cała gama. Nowoczesna medycyna oferuje możliwość znieczulenia. To jest znieczulenie, które prowadzi z gastroenterologiem anestezjolog i pielęgniarka anestezjologiczna. Jest to w sposób bezpieczny wykonywane. Polega na założeniu wkłucia dożylnego, a następnie podawaniu odpowiednich leków w odpowiednich dawkach, które wyłączają na krótki czas świadomość oraz powodują, że badanie jest absolutnie bezbolesne. Bardzo duże znaczenie ma przygotowanie. To jeśli chodzi o na przykład kolonoskopię, czyli badanie jelita grubego. Powinna być, na to warto zwrócić uwagę, dlatego że przed badaniem powinno być jelito bardzo dobrze oczyszczone. To jest właściwie warunek podstawowy udanego badania. Łączy się to z kilkudniową dietą, taką bardzo lekkostrawną, a następnie już w dniu poprzedzającym badanie, albo nawet w samym dniu badania, jeśli to badanie jest w godzinach popołudniowych czy wieczornych wykonywane, to wtedy to oczyszczanie jelita odbywa się już w dniu badania rano.
Często w naszych warunkach gastroskopia, czyli oglądanie przełyku żołądka i dwunastnicy, odbywa się bez dożylnego znieczulenia, tylko w miejscowym znieczuleniu. To jest podobne znieczulenie jak w stomatologii. Właściwie ten sam środek jest stosowany jak przy na przykład usuwaniu zębów, z tym, że nie jest on podawany jako zastrzyk, ale jako spray. I znieczulone wtedy jest gardło, zniesiony jest odruch wymiotny i łatwo stosunkowo to badanie wykonać. Endoskopia jest nie tylko metodą diagnostyczną, czyli nie tylko oglądamy wnętrze człowieka, ale możemy również cały szereg zabiegów, takich małych zabiegów, można powiedzieć, chirurgicznych wykonać. Czyli jeśli znajdujemy na przykład polipy, czyli takie drobne narośla na śluzówce żołądka, czy jelita grubego, czy odbytnicy, możemy od razu te polipy usuwać. Dzieje się to za pomocą odpowiednich urządzeń wprowadzanych przez endoskop, odpowiednich pętli, szczypiec i zastosowanie właśnie tego typu urządzeń w połączeniu z aplikacją prądu o odpowiednich parametrach powoduje usunięcie takich zmian, następnie wydobywa się je i przesyła do badania histopatologicznego. I wtedy lekarz histopatolog jest w stanie dokładnie określić, jaka tkanka znajdowała się w takim polipie i wtedy pacjent nie tylko, że jest wyleczony, ale także możemy postawić bardzo precyzyjną diagnozę. Nie bójmy się badań endoskopowych. One mogą być wykonane w cywilizowany sposób, w znieczuleniu dożylnym. Nie są wtedy bolesne. Również ten okres po takim badaniu nie jest jakiś obciążający. To naprawdę jest pomijalny dyskomfort w porównaniu z tym, co możemy osiągnąć dzięki wykonaniu badania endoskopowego, czyli szybka, precyzyjna diagnoza, a również szereg możliwości leczniczych związanych z wykonaniem endoskopii.